No hej, dzień dobry, tu Marta. Jesteście na kanale Kobieta z Książką. Oj, dawno nie nagrywałam w tym kadrze i nie wiem, czy uda mi się aparat utrzymać, ale postaram się. Dzisiaj nie książkowo, dzisiaj wakacyjnie, czyli seria Off Top, kolejny odcinek na moim kanale. Z tej serii pojawiły się już trzy odcinki. Były bransoletki z muliny, były włosy na wakacje i była również kosmetyczka z makijażem na wakacje. Dzisiaj kolejny odcinek. E, dzisiaj będę miała dla Was kolorowe paznokcie, czyli hybrydę, nową hybrydę w natarciu. Mam nadzieję, że się zainspirujecie i może któryś z kolorów przypadnie Wam do gustu i na pewno coś wybierzecie dla siebie. Także ja uciekam i zaraz widzimy się u kosmetyczki. Chodźcie! Tak, e, mamy na razie takie. Pamiętasz, jaki to był kolor?
Yy, La Grande.
La Grande. I to jest semilac indigo?
Yy, indigo.
Indigo, La Grande, tak? Nie, La Bamba.
La Grande. <laughs> Zaraz, bo ja się...
Nie. <laughs> Nie wiemy, zastanawiamy się, bo nie wiemy, <laughs> jaki to był kolor. <laughs> Taki ładny.
Jakiś ładny, zaraz.
Jakiś ładny, ale zaraz, yy, <laughs> zaraz powiem.
Yy, to był nie, I N D, Professional.
Pokaż. Pokaż.
Nie, przepraszam, to nie jest to.
Nie, no tak różowy byś pokazała, super.
Dobrze, że mamy dwie godziny. Generalnie.
Że coś nam z tego wyjdzie w końcu.
Tak.
Ogarniemy.
Tak, to jest to. La Grande zero zero siedem.
A.
To jest ten.
Super. Dobra. To go ściągamy teraz, a w międzyczasie napijemy się jeszcze kawy. I później pokażemy, co wybrałyśmy.
Tak jest.
Patrzcie, jakie szaleństwo. Czyste, tęczowe. Unicornowe prawie, że. Ekstra. I zrobimy sobie dzisiaj matowe. Także na górę nałożymy tylko matowy top. No i tyle. To co? Ściągamy i działamy. Pierwszy kolor. Pierwszy kolor mamy About Her. Ok, to co, malujemy?
Malujemy.
Ja w międzyczasie piję sobie jeszcze kawkę.
Drugi kolor.
Drugi kolor mamy. Gdy faktycznie jak jakiś ten jednorożec, unicorn. Drugi mamy Bombastic. O, by Natalia Siwiec. Ładny ten kolor. W sumie fajnie by wyglądał też na wszystkich, nie?
Ładny.
Albo u stóp.
Mm, tak.
No, mega, bardzo ładny.
Trzeci.
Trzeci, dobra. A trzeci to jest nudny, nudziak. Call me a unicorn. Ej, fajny.
Śmieszne.
No. I też Natalia Siwiec. Niby taki niebieski, fioletowy. Ładny też.
Letnie kolory.
Mhm. Czyste, letnie, kolorowe szaleństwo.
Tak. Teraz kolejne.
Mhm. A z czego to jest?
To jest I N D.
I N D i kolor jest jakiś butelkowa zieleń.
Butelkowa zieleń.
Właśnie. Będziemy nakładały dwie warstwy?
Tak.
Ok. I ostatni kciuk.
Ostatni.
I ma! I też mamy indigo, e, Violet Storm, czyli fioletowa burza. No, ładny, też ładny. Też by ładnie wyglądał na pazurach u stóp, no.
Stopach.
Mega, bardzo ładny. Taki właśnie mój. A jeszcze jakby do tego dodać drobinę, to wiesz.
To tak jest.
No, to jest.
I do lampy.
I do lampy. Dobra, jeszcze pokażę. Póki co jest tak. I do lampy. Jedna ręka się grzeje w lampie, a my teraz startujemy z prawą i zaczynamy od małego.
Tak.
Zaczynamy od małego, a pokażesz kolor?
Pokażę już. Merlin.
Mogę?
Jasne.
O, pierwszy będzie ten. Ładny, to takie moje jakieś kolory, nie?
Tak.
No, super. Czadowy. Drugi, co my tu mamy?
Bambi Girl.
Aha. A to ten, Bambi, Bambi.
Tak.
Trzeci. Neon Yellow.
O kurczę. <laughs> Ładny taki szaleństwo. A to jest jakaś limitowana teraz e, e, kolekcja, czy, czy co?
Yy, z tego nie. Z tego nie.
Aha.
Normalny neonowy.
Bardzo ładny.
Ładny na macie będzie fajnie wygląda.
No.
Kolejny neon.
Kolejny neon. Dobra, pomarańcz, tak?
Pomarańcz, tak.
Jak nazywa się mandarynka?
Yy, neon orange. I ostatni.
Co to mamy? Mówisz?
Nie, French Pink.
Mm. Czy one oprócz nazwy mają też numery, czy nie?
Yy, nie, z tego nie.
Aha.
Tylko nazwa. I do lampy.
Wiesz co? Tu chyba trochę dotknęłam, widzisz?
Dobrze.
Pomarańczowy.
Mhm.
Okej, mamy całość. I pazury wskakują do lampy. Mamy już gotową jedną i drugą. Kolory wyszły cudnie. I teraz będziemy sobie nakładały matowy top. Nie wiem, który mi się najbardziej podobał, ten pomarańczowy. Ten też jest ładny. Wszystkie są ładne.
Zobaczymy, jak one wyjdą w tym macie. No, miejmy nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
Mhm. Ten pomarańczowy fajnie będzie wyglądał na stopach. O! W ogóle one wszystkie są ładne. Gdybym nie pomyślała, że będę miała taki neony. A ten nudny też jest ładny, o. Dla jakiejś pani młodej. Też jest.
Całość mamy już gotową. Patrzcie, jakie cudnie wyszło. Ja stawiam na pomarańczowy, najbardziej mi się podoba. I ten. A w ogóle nałożyłyśmy matowy top. Jest mega ładnie. No. Zobaczymy, jak ten mat będzie się sprawdzał. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jestem bardzo zadowolona z paznokci. Super w ogóle w macie, nigdy nie miałam, także zobaczę, jak się będzie sprawdzało. Jeśli film się Wam podobał, to pamiętajcie o kciukasach do góry, o subskrypcji i tu jest ten dzwonek. Wiecie, że trzeba go przycisnąć, tak? No i tyle. Widzimy się w kolejnym filmie w sobotę. Tym razem będzie książkowo. Trzymajcie się, pa! Jeszcze tylko na chwilę, zanim bateria mi padnie, bo chcę Wam pokazać Patrycję. Chodź, Patrycja! Czyli sprawczynię moich e, cudownych paznokci. Patrycja musiała się, musiała się zniżyć, nie?
Dzień dobry. Tak. <laughs>
<laughs> Żebyśmy były na równi. E, obserwujcie nas, bo będziemy miały dla Was z Patrycją coś ekstra. Tak. Do zobaczenia, pa!
Pa.